Gramy z uczniami naszej szkoły dla wszystkich, którzy dzisiaj przyszli na nasze dni otwarte, żeby pokazać, jaką radość można czerpać z gry na instrumentach dętych i nie tylko dętych. Bo myślę, że wspólne muzykowanie to największa radość, jaka może być czerpana z zajęć w naszej szkole.
W szkole można uczyć się przedmiotów ogólnych, ale także przedmiotów muzycznych. W przedmiotach muzycznych kształcimy z kształcenia słuchu, rytmiki, audycje muzyczne, inne przedmioty teoretyczne, ale przede wszystkim kształcimy gry na instrumentach. I są to instrumenty fortepian, instrumenty smyczkowe, wiolonczela, skrzypce, altówka, kontrabas, ale także instrumenty dęte i to jest trąbka, fagot, obój, puzon, klarnet, więc wybór jest olbrzymi, na czym będą chciały dzieci grać w naszej szkole. Serdecznie zapraszamy. Każdy znajdzie dla siebie odpowiedni instrument.
Jestem uczniem siódmej klasy i jest mi po prostu bardzo radośnie, jak ja widzę tych młodszych przyszłych uczniów, którzy przypływają, by spróbować swoich sił na instrumentach, i serdecznie naprawdę zapraszam, bo po prostu jest tu radośnie, miło i dużo da się nauczyć.